Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie. Moje wystąpienie chciałabym przedstawić Państwu w kontekście wyzwań i oczekiwań opieki paliatywnej i przede wszystkim chciałabym powiedzieć w kontekście oczekiwań i wyzwań do realizacji prawa do opieki paliatywnej, ale na początku oczywiście kilka słów o postrzeganiu śmierci, o organizacji opieki paliatywnej, ale również o trudnościach, które w realizacji opieki paliatywnej doświadczamy. Postrzeganie śmierci i umierania to zjawisko w różnych kulturach i w różnych społecznościach różnie traktowane i odbierane. Niemniej jednak należy powiedzieć, że w Polsce również nadal śmierć jest tematem tabu, jest tematem dość wstydliwym. Potrafimy obserwować śmierć na przykład na ekranach, gorzej, kiedy mamy o tym rozmawiać świadomie i odpowiedzialnie. Dlatego debata na temat opieki paliatywnej, na temat umierania na pewno się toczy, ale wymaga jeszcze bardziej dogłębnego spojrzenia. Szczególnie dlatego, że bardzo często w medycynie mówimy o śmierci w kontekście działań medycznych, podejmowania bądź zaprzestania. Niemniej jednak dobrze, aby również w debacie i przestrzeni publicznej mówić o śmierci w kontekście przygotowania się na nią, co zdaję sobie sprawę jest kwestią trudną, szczególnie kiedy mówimy o młodych ludziach, ale na pewno ważną i konieczną. Badania CBOS-u, szczególnie przeprowadzone w 2012 roku, wskazały, że chcielibyśmy umierać we własnym domu. Niemniej jednak niestety tak nie jest. Najczęściej umieramy w instytucji, w szpitalu. Co więcej, badani Polacy mówią, że chcieliby umierać niespodziewanie. Również badania z 2019 roku to potwierdzają. 68% deklaruje to, aby umierać w sposób niespodziewany. Tylko około 20% chciałoby się przygotować do śmierci, a to przygotowanie głównie dotyczy pożegnania się z bliskimi, z przyjaciółmi, z rodziną, ale również uporządkowanie spraw majątkowych, również kwestia osób religijnych, przyjęcie sakramentu, wyspowiadanie się jest ważna. Niemniej jednak proszę zwrócić uwagę, że w porównaniu z 2012 rokiem badaniami to było 71%, 2019 55%. Również kwestia pogodzenia się z osobami, z którymi jesteśmy w konflikcie, to dosyć też istotne zagadnienie.
Dlatego oczywiście opieka paliatywna i opieka hospicyjna jest ważnym elementem w naszym systemie ochrony zdrowia. Wiemy, że opieka paliatywna traktuje śmierć jako naturalny proces. Nie wydłużamy, nie przedłużamy umierania, ale przede wszystkim afirmujemy życie. Traktując pacjenta indywidualnie, dbając o jego poprawę jakości życia, zarówno w kontekście leczenia objawów, ale również uwzględniając wszystkie potrzeby, potrzeby psychiczne, potrzeby duchowe czy też potrzeby społeczne. Co więcej, od wielu lat definicja WHO-ska i innych towarzystw wskazuje, że opieka paliatywna powinna być wdrażana na wczesnym etapie choroby. Wiemy, że w Polsce realizujemy opiekę paliatywną w warunkach świadczeń całodobowych szpitalnych, to są w warunkach stacjonarnych, świadczenia zarówno w hospicjum stacjonarnym czy stacjonarnym ośrodku medycyny paliatywnej, bądź w warunkach szpitalnych w oddziale medycyny paliatywnej. To są o takich samych wymaganiach, o takich samych rozwiązaniach opieka realizowana w szpitalnych bądź pozaszpitalnych, stacjonarnych ośrodkach. Opieka domowa, która dotyczy zarówno dorosłych, jak i dzieci, jest najbardziej rozpowszechnioną i pewnie najbardziej pożądaną, najlepszą formą opieki. Niemniej jednak musimy też sobie zdawać z tego sprawę, że coraz więcej pacjentów będzie również wymagało, potrzebowało opieki w warunkach stacjonarnych. Opieka ambulatoryjna to w pewien sposób pierwsze spotkanie pacjenta z nami, najczęściej w formie wizyt w poradni, ale również pamiętajmy, że w poradni medycyny paliatywnej możemy również realizować opiekę u pacjenta w domu. I od kilku lat finansowana perinatalna opieka paliatywna, która może być realizowana w ośrodkach medycyny paliatywnej bądź w ośrodku diagnostyki prenatalnej, kardiologii bądź genetyki. Oczywiście zakres tych świadczeń i szczegóły gwarantuje nam rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie świadczeń gwarantowanych, ale musimy pamiętać o tym, że brak opieki dziennej i szpitalnej w pewien sposób nie zamyka w całości wszystkich form pożądanych, wymaganych z zakresu opieki paliatywnej. Tutaj kilka słów o danych, które dotyczą realizacji opieki. Oczywiście zdecydowana większość pacjentów to chorzy z chorobami nowotworowymi, mimo że światowe wytyczne wskazują, że ten odsetek pacjentów z innymi chorobami powinien być uwzględniony. My w Polsce mamy niecałe 100 tysięcy pacjentów rocznie, których obejmujemy opieką specjalistyczną, stacjonarną, domową i ambulatoryjną. Niemniej jednak na pewno zdajemy sobie sprawę i musimy wiedzieć, że wyzwaniem dla nas będzie to, że liczba pacjentów potrzebujących opieki paliatywnej z roku na rok będzie drastycznie wzrastać. Co więcej, powinniśmy być przygotowani na to, aby obejmować opieką nie tylko pacjentów z chorobami nowotworowymi, ale również z innymi chorobami przewlekłymi w końcowym etapie ich choroby. To, że jesteśmy w tej grupie krajów najlepiej rozwijającej się opieki paliatywnej, mamy 7. miejsce w Europie, to jest pewien pozytywny aspekt realizowanej opieki w Polsce. Niemniej jednak na pewno są przed nami te wyzwania. I w głównej mierze dotyczą one grupy chorych, którzy mogą być kwalifikowani do opieki paliatywnej. To, co powiedziałam, nie tylko z chorobami nowotworowymi, ale również z innymi, w tym zaawansowanym końcowej fazie choroby, ale również konieczność rozwoju bazy łóżkowej. Te trudności związane z brakiem personelu również obserwujemy w realizacji tej opieki i zdajemy sobie sprawę, że są to pewne ważne wyzwania. To, że będziemy obserwować w prognozach, również w kontekście publikowanych map potrzeb, wzrost opieki paliatywnej, to ważny element, ważne zadanie dla nas wszystkich, zarówno dla nas realizujących opiekę paliatywną, ale również w kontekście innych zespołów realizujących świadczenia w polskiej ochronie zdrowia. Wraz z konsultantem medycyny paliatywnej przygotowaliśmy i zespołem przygotowaliśmy propozycję standardu organizacyjnego dla specjalistycznej opieki paliatywnej, gdzie rekomendujemy i wskazujemy na kwestię, która od wielu lat, bo to jest 2010 rok, następnie potem 13, Europejskie Towarzystwo Opieki Paliatywnej wskazuje nam, że opieka paliatywna oczywiście powinna być realizowana w kwestii czy przez specjalistyczną opiekę paliatywną, którą rozwinęliśmy w Polsce, ale również powinna być realizowana na tych niższych poziomach. EAPC wskazuje nam tutaj edukację i kształcenie wszystkich osób wykonujących zawody medyczne, zarówno w kontekście specjalistów, ale również osób, które rzadziej będą realizować opiekę paliatywną, ale wszyscy powinni znać zasady, znać procedury, ale przede wszystkim znać założenia opieki, czyli to, o czym za chwilkę słówko więcej. W dokumencie wskazaliśmy przede wszystkim te dwa elementy, czyli podstawowy, pierwszy, ten palliative care approach, czyli elementarna opieka paliatywna, czyli wykorzystanie zasad opieki paliatywnej przez wszystkich specjalistów, zarówno w POZ-cie, ale również w warunkach szpitalnych, w oddziałach szpitalnych, na SOR-ach i innych oddziałach, gdzie pacjent może przebywać i wymaga, może często na początku w małym zakresie, ale na pewno wymaga leczenia objawów, wymaga wsparcia psychologicznego i na pewno wszystkie te potrzeby pacjenta powinny być rozpoznane i zapewniane. Specjalistyczna opieka paliatywna to zespół specjalistów, którzy już kompleksowo opiekują się pacjentem, szczególnie tym, który wymaga ciągłej, systematycznej opieki. I tutaj oczywiście mamy w koszyku świadczeń wskazanych lekarzy, pielęgniarki, fizjoterapeutów, psychologów, ale W dokumencie wskazujemy, że te zespoły powinny być rozszerzane o innych specjalistów, chociażby dietetyków, chociażby pracownika socjalnego, ale też i wolontariuszy, po to, aby pacjent, którego okres przeżycia spodziewamy się będzie dość krótki, mógł mieć wszystkie te potrzeby rozpoznane, ale również zabezpieczone. To również odnosi się do kwestii przebiegu nieuleczalnych chorób. Te trajektorie różnych chorób tutaj zaprezentowane Państwu wiemy, że mają różny przebieg, a jednocześnie wiąże się to z tym, że te oczekiwania pacjenta będą zupełnie inne. Pacjent z nowotworami, ta trajektoria w ostatnich miesiącach czy tygodniach życia będzie drastycznie się pogarszała, zbliżając się oczywiście do śmierci. W innych chorobach ten przebieg będzie wielokrotnie w czasie też rozłożony. W niewydolnościach narządowych on może mieć te momenty takiego załamania, ale wiemy, że większość tych chorób w konsekwencji prowadzi do śmierci. Stąd, tak jak na tym slajdzie z prawej strony, bardzo ważne, aby umieć rozpoznać, kiedy pacjent pod koniec swojego życia wymaga opieki paliatywnej i mu ją zapewnić. Oczywiście opieka paliatywna to realizacja wielozespołowa, która ma za zadanie również uwzględnienie wszystkich praw pacjenta, podmiotowości, uwzględnienie potrzeb duchowych, potrzeb psychologicznych, ale również potrzeb fizycznych, leczenia bólu. I wiemy, że ustawa o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta wskazuje nam, że leczenie bólu dotyczy każdego chorego, każdego pacjenta, u którego rozpoznajemy ból. Oczywiście w kontekście zaawansowanej choroby zdajemy sobie sprawę, że to leczenie będzie wymagało większego zaangażowania i jednocześnie znajomości wszystkich nas, wszystkich osób realizujących świadczenia zdrowotne, zasad leczenia bólu i innych objawów. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ pacjent, który dowiaduje się o nieuleczalnej chorobie, oczywiście doświadcza dużego poziomu stresu. U części pacjentów dochodzi do załamania tej równowagi psychofizycznej, związanej z wieloma emocjami, ale również pogorszeniem kondycji fizycznej, objawami związanymi w przebiegu choroby, związanymi z chorobą. Ale u części pacjentów zdajemy sobie sprawę i to obserwujemy, że dochodzi również do mobilizacji sił, do powrotu do stanu sprzed choroby bądź tak zwanego potraumatycznego wzrostu. I tutaj bardzo ważne zadanie mamy wszyscy, szczególnie psychoonkolodzy, ale myślę, że my wszyscy, aby umieć rozpoznać zasoby pacjenta, umieć z tymi zasobami, współpracując z pacjentem, je wzmacniać. Dzięki temu zdajemy sobie sprawę, że pacjent, który dotyka go nieuleczalna choroba, może dzięki naszemu wsparciu, naszej opiece przechodzić wszystkie etapy choroby, aż do etapu akceptacji. Zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy pacjenci będą umierać, akceptując chorobę, ale naszym zadaniem, bez względu na miejsce pobytu pacjenta, jest dążenie do tego, aby właśnie wspierając, rozpoznając potrzeby, lecząc objawy, móc pozwolić pacjentowi godnie umrzeć. I tutaj kilka zdań o wsparciu duchowym, które w medycynie pewnie już jest rozpoznawane, szczególnie w kontekście Polskiego Towarzystwa Opieki Duchowej w Medycynie, które w kontekście też światowych definicji wskazuje nam, że ta duchowość ma bardzo szeroki wymiar, że dotyczy oczywiście naszej transcendencji, naszych wartości egzystencjalnych i może mieć związek z religią, ale wiemy, że mamy też chorych, którzy tą swoją duchowość będą prezentowali poprzez właśnie poszukiwania egzystencjalne, poszukiwanie sensu życia, sensu cierpienia, sensu umierania w kontekście godności, odpowiedzialności, ale również innych emocji, innych uczuć, jak miłość, radość, przebaczenie, nadzieja. Również to wsparcie duchowe to rozumienie duchowości jako właśnie traktowanie podstawowych wartości jak dobro, piękno, samorealizacja. I to również jest aspekt duchowy, o którym nie możemy zapominać. Co więcej, my musimy rozpoznawać potrzeby duchowe i je pacjentowi zapewniać. To również wynika z ustawy o Rzeczniku Praw Pacjenta, a na stronie Polskiego Towarzystwa Opieki Duchowej mamy wiele tego przykładów i wiele narzędzi, które mogą nam w tym pomagać. Dlatego tak ważne jest rozumienie pacjenta, wspieranie jego godności i to proste pytanie, co powinnam o panu wiedzieć, aby lepiej się panem opiekować, ma tutaj niezmiernie ważny wymiar, ale jednocześnie zadając pacjentowi takie pytanie, my musimy mieć czas na to, aby uzyskać odpowiedź. A kiedy pacjent nawet po długim czasie milczenia powie nam, czego potrzebuje, aby móc te jego dylematy, problemy, niezałatwione sprawy rozwiązać. Cecily Sanders, twórczyni opieki paliatywnej, powiedziała, że ludzie umierający dysponują olbrzymią zdolnością nawiązywania kontaktu, gdyż zdejmują maskę, którą na ogół nosimy przez całe życie. Teraz, gdy są po prostu sobą, łatwo o kontakt i jestem pewna, że dlatego można właśnie tych ludzi poznać w bardzo krótkim czasie, nawet podczas jednego spotkania.
Co zatem jeszcze możemy zrobić? Wiemy, że mamy dokumenty, które w jasny, precyzyjny sposób odnoszą się do kontekstu konieczności realizacji opieki paliatywnej, równego jej dostępu, szacunku wobec pacjenta umierającego i w kontekście tego procesu umierania i śmierci. Mamy również dokument, jakim jest Karta Praska, która kilka lat temu została podpisana przez wielu, wielu z nas, ale przyjęta przez ONZ, gdzie wskazujemy, że opieka paliatywna jest tym podstawowym i niezaprzeczalnym prawem dla każdego z nas. Musimy się nauczyć rozpoznawać moment, w którym nasze leczenie przekształca się w opiekę nad człowiekiem umierającym. Uporczywe stosowanie energicznego, aktywnego leczenia w okresie, gdy pacjent bardzo się oddalił i nie powinien zawracać, to nie jest dobra medycyna. Zobaczcie Państwo, Cicely Saunders już pół wieku temu, tworząc opiekę paliatywną, opiekę hospicyjną, wskazała, że będzie to dla nas ważny i trudny moment, ale jednocześnie moment, kiedy faktycznie uporczywość terapii może być dla pacjenta trudna i nie do zniesienia. Stąd mamy szereg dokumentów pomocniczych, z których możemy korzystać, aby w kontekście podejmowania najlepszych dla pacjenta decyzji mieć wsparcie. Zdaję sobie sprawę, że temat uporczywej terapii jest dosyć trudnym tematem. W okresie pandemii przy Rzeczniku Praw Pacjenta został powołany zespół, który przygotował i jest ten dokument do pobrania na stronie standardy postępowania w terapiach medycznych stosowanych w okresie kończącego się życia. Również bardzo świeży dokument wydany w kwietniu 2023 roku, wydany przez Grupę Roboczą Towarzystwa Internistów Polskich w kontekście właśnie terapii daremnej na oddziałach internistycznych. Musimy wiedzieć o tym, że nie mamy pewnych rozwiązań, które również w dokumentach tych są proponowane, a nam jest zgodnie z ustawami zawodowymi, naszym obowiązkiem jest ich zaznajomienie się z nimi i również ich przestrzeganie. Zatem wyzwaniem będzie to, że na pewno nadal wymaga w naszym polskim prawodawstwie i w polskich realiach wymagana jest konieczność rozwoju opieki paliatywnej. Krajowy plan transformacji uwzględnia w projekcie, znaczy w dokumencie zatwierdzonym, ale te projektowane zmiany uwzględniają dwóch kwestii, mianowicie uzupełnienie wykazu jednostek chorobowych, które kwalifikują pacjenta do objęcia opieką paliatywną o te, które dzisiaj nie znajdują się w koszyku świadczeń gwarantowanych, ale również realizacja opieki paliatywnej w kontekście programu wsparcia dla rodzin, za życiem, czyli rozwój perinatalnej opieki paliatywnej. Dzisiaj perinatalna opieka paliatywna realizowana jest przez zespół lekarz-psycholog. Na pewno tutaj ogromne, ogromne znaczenie i ogromną rolę pełnią położne, których dziś w ramach perinatalnej opieki w wymaganym zespole nie ujęto. W lipcu ubiegłego roku minister zdrowia powołał zespół, który ma przygotować projekt długookresowej strategii rozwoju opieki paliatywnej i hospicyjnej. Termin zakończenia prac został przedłużony na grudzień bieżącego roku. Obecnie zespół spotyka się i wypracowuje, może już niezupełnie finiszujemy, ale ja również pracuję w tym zespole, ale na pewno pewne kwestie i sporne, i trudne zostały przedyskutowane, zostaną zaprezentowane panu ministrowi zdrowia, aby na pewno te najważniejsze problemy, które rozpoznajemy, które wskazujemy, były w polskich realiach dla naszych polskich pacjentów rozwiązane. I wymagania epidemiczne, wymagania również demograficzne wskazują na to, że opieka paliatywna powinna być rozwijana, powinna być zwiększana dostępność zarówno dla dorosłych pacjentów, ale również dla dzieci, uwzględniając również rodziny, które zgodnie z założeniami opieki paliatywnej również wymagają wsparcia i opieki. Na pewno od wielu lat obserwowane niedoszacowanie finansowania świadczeń z zakresu opieki paliatywnej i hospicyjnej wymagają no, dość pilnej tak naprawdę naprawy i poprawy. To, co dzieje się w kontekście edukacji przeddyplomowej i podyplomowej, należy uznać szczególnie w pielęgniarstwie jako bardzo pozytywną sytuację, ponieważ od wielu lat, odpowiadając też na założenia światowe, aby rozwijać te podstawy, tą palliative care approach w wielu zakresach, i odpowiedzią jest to, że właśnie w kształceniu pielęgniarek i przeddyplomowym, ale również podyplomowym, kształcenie z zakresu opieki paliatywnej ma miejsce. W ramach kursu, w ramach specjalizacji pielęgniarki mają uzupełniane i aktualizowaną wiedzę z zakresu podstaw, założeń opieki paliatywnej. Na pewno w innych zawodach to kształcenie wymaga jeszcze dodatkowej, powiedziałabym, naprawy, czy też uwzględnienia aspektów realizacji kształcenia z podstaw opieki paliatywnej.
Na pewno też ważnym aspektem i kwestią są rozwijane kompetencje pielęgniarek opieki paliatywnej, rozwój naukowy, ale my dziś mówimy nawet o kwestii rozwoju kompetencji, stwierdzania zgonu przez pielęgniarki w opiece paliatywnej. To jest odpowiedź na potrzeby środowiska, na sytuację, w jakiej znajdujemy się czasami w bardzo trudnych realiach, ale również rozszerzanie listy leków, które pielęgniarki mogą samodzielnie podawać pacjentom, oczywiście pacjentom obejmowanym opieką paliatywną, leczonym zgodnie z zasadami i tutaj znajomość, posiadanie wiedzy, ale też i znajomość własnych kompetencji może dawać dużo bardziej dostępną dla pacjenta opiekę. I oczywiście dokument, który zostanie wydany, czyli wyznaczanie dalszych kierunków zmian dla opieki paliatywnej. Stąd podsumowując moje wystąpienie, na pewno konieczny jest dalszy rozwój opieki paliatywnej, zarówno w kontekście wczesnego jej wdrażania, ale również uwzględniania najlepszego, preferowanego przez pacjenta miejsca sprawowania opieki i to, o czym powiedziałam, planowania opieki z wyprzedzeniem, czyli uwzględnianie potrzeb pacjenta w kontekście stosowania bądź zaprzestawania terapii, które mogą być dla pacjenta uporczywe, ciągła edukacja, ale też łączenie opieki paliatywnej z innymi dziedzinami, dlatego że bez względu na to, gdzie pacjent się znajduje, wymaga kontynuacji leczenia, na przykład bólu i innych objawów, znajomości zasad, standardów postępowania i oczywiście kwestia dosyć ważna to poprawa finansowania, szczególnie tych form opieki, które w Polsce nie są ujęte w koszyku świadczeń gwarantowanych, czyli opieka dzienna i zespoły szpitalne wspierające, które mogłyby poprawić sytuację pacjentów właśnie przebywających w innych oddziałach. Mówiąc o finansowaniu, należy również uwzględnić kwestię znoszenia limitów, które to propozycje zostały już w pewien sposób zaprezentowane, ale na pewno przy lepszym wskazaniu kwalifikacji, bardziej precyzyjnym, mogłyby poprawić dostępność do opieki paliatywnej. Trudeau powiedział, że czasem można wyleczyć, często złagodzić ból, pielęgnować trzeba zawsze. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.